Dzień dobry, fizjoterapia Adam Markiewicz. Dzisiaj pompujemy dla Natalki. Przyłączam się i dziękuję za nominację e, Natalce Jędrzejczak za, e, za nominację do e, challenge'u Gaszyn Challenge. Dzisiaj pompujemy e, dla Natalki. Nie przedłużając, lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zrobione, dziękuję bardzo. A y, z mojej strony nominuję trzy osoby: salon Fryzstyle z ulicy Wólczańskiej, y, chłopaków, salon Mateusz Kobus, y, salon fryzjerski i Tomasza Czaplińskiego, łódzkiego Filharmonika. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.